Siema, to jest seria, w której pokazuję, jak dałem drugie życie temu zniszczonemu busu bez progów i zrobiłem w nim takiego kampera z grzaną podłogą i innymi ciekawymi rozwiązaniami. Dzisiaj gadam o, po pierwsze, jakie miejsce wynajęliśmy pod ten projekt, po drugie, jak musiałem naprawić mocowania bagażnika dachowego i po trzecie, jakie kupiłem tylne drzwi i jak je naprawiałem. Tych z Was, którzy oglądali poprzednie filmy, serdecznie przepraszam za to opóźnienie w publikacji. Żeby tutaj nie przynudzać, to w opis filmu wrzuciłem informację, dlaczego tak się stało oraz jaka będzie przyszłość kanału. A teraz przejdźmy do pierwszego tematu filmu, czyli do Moclabu. Nazwa Moclab to wzięła się stąd, że chciałem jakoś nazwać to miejsce, a ChatGPT zasugerował nazwę Power Lab. Power Lab. I stwierdziłem spoko, ale może by to tak przetłumaczyć na polski, będzie zabawniej. Generalnie szukaliśmy jakiegoś garażu w okolicy, do którego zmieści się po prostu ten bokser, a jest gnojek wysoki, dwa i pół metra ponad. Szukaliśmy długo i ostatecznie wynajęliśmy w końcu to, czyli za duży budynek za zbyt dużo pieniędzy. W dodatku wymagał generalnego sprzątania z wszechobecnego pyłu. To wyglądało trochę śmiesznie, bo lałem po prostu wodą z węża po ścianach, a następnie wciągałem tę wodę e, odkurzaczem Yato, który kupiłem specjalnie na tę okazję. Generalnie tym odkurzaczem wypompowywałem, pompowywałem też często wodę z kanału, bo podchodziła zawsze po zimie. Całymi wiadrami takimi wielkimi wynosiłem tę wodę po prostu. I no jestem w szoku, bo no to jest jednak odkurzacz, a nie pompa, <laughs> ale bardzo dobrze sobie poradził. Także jeśli akurat szukacie odkurzacza na przykład do warsztatu, no to w opisie będzie link. To gówno lata tu. Co to ja miałem? E, a, meble. No, nie było żadnych. E, pusta hala. Więc również dużo czasu spędziliśmy na warszawskiej grupie Śmieciarka jedzie. E, za ciosem pospawałem sobie od razu też takie dwa jeżdżące stoły oraz drabinkę do kanału zalanego wodą. Wszystko fajnie, ale czas leci, nie? Pierwsze prace na miejscu związane z autem dotyczyły tego dachu przeklętego. Po deszczu zbierało się trochę wody na pace, więc w końcu poszedłem na dach, no zobaczyć, gdzie to może cieknąć, a tam kurwa takie coś. Wygląda o tak. Dla porównania normalne mocowanie wygląda w taki sposób. To, które pokazałem ja na początku, jest najgorsze, ale i tak sześć z ośmiu jest uszkodzonych. Widocznie na tych sześciu był zamontowany bagażnik dachowy, w którym przypierdzielili w coś. No i nikt tego już więcej nie naprawił. No i problem jest taki, że zerwało to uszczelnienie na łączeniach blach. Jak to mocowanie zostało wyrwane, tam jest dużo blach pozgrzewanych ze sobą, one się, no, ruszyły za mocno. Jak odrywam i jest szczelina, to znaczy, że tam już nie było uszczelniacza i woda leciała. I tutaj leciało aż do tego zgrzewu. No i przez to właśnie lała się woda do środka i na pewno też lała się do progów.
I dlatego miałem co robić w poprzednim filmie. No więc co z tym robimy? No ja postanowiłem zrównać wszystkie osiem z ziemią, jakby nie zostaje żadne i robimy od nowa. I ja zrobiłem po prostu w takie krótkie odcinki profila stalowego, spawałem po nakrętce i to założyłem, że będzie po prostu gwint, do którego przykręcę bagażnik dachowy na śrubę.
Wow.
Od góry to nawet bardzo mi się podoba, ale od dołu, no <laughs> dobrze, że na dachu nie będzie tego widać. Najpierw zerwałem stare uszczelnienia w okolicy każdego mocowania, szczególnie tam, gdzie było widać, że odchodzą od blachy, ale generalnie wszystkie tam, no wiadomo, nie? Pomogły również te szpikulce, które tu pokazuję, do wygrzebywania z tych szczelin, takich drobnych y, fragmentów tego uszczelnienia. Stwierdziłem, że przetestuję też świeżo zakupiony pistolet do piaskowania i przelecę nim ten nalot rdzawy. No i muszę przyznać generalnie, że pięknie sobie poradził. Nie mam praktycznie żadnych zastrzeżeń. Trzeba tylko pamiętać o tym, że on nie jest tak mocny jak piaskarka na przykład syfonowa. Jest trzydzieści razy wygodniejszy i w ogóle tańszy. No ale do grubej rdzy, takiej na przykład jak na zaciskach czy coś, nie ma to sensu. Natomiast do zdarcia takiego nalotu właśnie jak tutaj, czy po prostu zdarcia lakieru, no to myślę, że w sam raz. Ja tylko skopałem, bo jak widać nie przygotowałem się do roboty praktycznie w ogóle i ten korund, którym piaskowałem, to po pierwsze wszedł mi tu za kołnierz, za koszulkę, generalnie wszędzie czułem te kamyczki, co nie było przyjemne. Ale dużo gorsze było to, że ten korund też połaził w uszczelki od szyb w drzwiach bocznych, no co spowodowało, że teraz mamy takie piękne wzorki na tych szybach. No niestety, zanim to zauważyłem, to otwierałem te szyby na posesji przy manewrowaniu, żeby słyszeć, czy ewentualnie w coś nie uderzam, bo było tam bardzo ciasno. Spawanie tego do dachu było dość proste, bo i profil stalowy, i blacha samochodu w tym miejscu są generalnie grube, z dwa trzy milimetry, więc jakoś tam mi to wyszło. Wiadomo, że na YouTubie to zawsze trzeba powiedzieć, że się nie umie spawać i że te spawy to są chujowe i tak dalej. Bo udało mi się w jednym miejscu yy, przetopić też nowy lot, mimo wszystko tę grubą blachę i muszę wam to pokazać, bo wyszło mi takie piękne serduszko. Myślę, że to z miłości do tego auta. Na koniec tego dnia pomalowałem to wszystko jakże profesjonalnym środkiem pod nazwą Śnieżka na rdze. Yy, I chuj ci w dupę, jeśli ci się nie podoba. Yy, <laughs> Za dużo zachodu było z epoksydem. Po malowaniu gwinty przejechałem na szybko zwykłą śrubą, żeby po prostu nie zalepiło ich, żeby dało się coś później wkręcić. Ostatni punkt to było nałożenie uszczelnienia, ale niestety nie nagrałem tego z jakiegoś powodu. Prawdopodobnie zacząłem to nakładać, usyfiłem sobie paluchy i nie chciałem już włączać nagrywania, ale było to dawno temu i nie pamiętam. Nakładałem to po prostu z tuby na uszczelniacz, tak jak silikon. Wyciskałem i rozprowadzałem grubo i szeroko palcem, tam gdzie trzeba było, a tam gdzie nie, to nakleiłem tasiemki po bokach i cienką linią puszczałem. I to mam nagrane, więc wam to zaraz pokażę.
Wyszedł mi niestety z tego tylko jeden taki duży fuck up. Dla tych, którzy nie wiedzą, to kulki metalu od spawania migomatem bardzo się lubią ze szkłem. Generalnie lubią się tak bardzo, że jak się wtopi w szkło, no to już dupa. Albo to jak wyciągniesz, to po prostu masz jakby dołek w szkle, albo w ogóle pęka, zależy od grubości. Tak sobie uszkodziłem szybkę w telefonie poprzednim, właśnie przy spawaniu progów. No a tutaj, jak się możecie domyślić, no to spawałem na dachu. I nie zabezpieczyłem samochodu w żaden sposób, więc teraz się okazało, że i na przedniej szybie, i na bocznych obu szybach, i nawet na przedniej, ale od środka jest jedno, jedna wtopiona kulka, które po prostu no, zostaną już pewnie tam na zawsze. I odkryłem to dopiero bardzo niedawno, bo myślałem, że ta szyba jest po prostu brudna i dopiero ostatnio okazało się, że to jest jednak metal. Przy zakupie auta miałem takie głupie nastawienie, że to, co jest w tym egzemplarzu do dupy, to się po prostu naprawi albo kupi nowe i wymieni. No i problem był taki, że tych rzeczy zaczęło się robić bardzo dużo. I jakoś w swojej głowie przed zakupem no nie ogarnąłem tego, że to po prostu wszystko kosztuje. Albo pieniądze, albo czas. No i no można powiedzieć debil. No ale cóż, teraz już wiem. <laughs> Wracając. Tylne drzwi były zdecydowanie jedną z tych rzeczy, które trzeba było wymienić. Głównie przez dolne mocowanie zamka, które no przerdzewiało na wylot i tymi drzwiami można było ruszać, pomimo tego, że były zamknięte.
Te drzwi, no właśnie, są tak przerdzewiałe tu, że cały ten zamek <laughs> się niczego nie trzyma poza tą blachą. Tak samo to drugie, z tych drugich sobie zdjąłem tutaj listewkę, no i dziury są. To bym jeszcze zrobił jakoś tam może. Podrutował, ale tamtego już nie.
Szukam no więc używanych drzwi, a tam w dobrym stanie ceny po tysiąc złotych od sztuki. I ja sobie myślę, o nie, nie, nie. Ja nie po to kupowałem auto za dwanaście tysięcy, żeby teraz dwa tysiące wydać na same tylne drzwi, jak tu jest jeszcze tyle do roboty. No i kupiłem ostatecznie najtańsze, jakie znalazłem i one były po trzysta złotych, ale udało mi się kupić za pięćset, wynegocjowałem e, obie, e, oba, e, wszystkie tylne drzwi <laughs> w ilości dwóch za pięćset złotych. No niestety nie bez powodu były najtańsze, na prawych duże wgniecenie z prawej strony, plus i na lewych, i na prawych były rozległe pęknięcia blachy, częściowo od tego wgniecenia, a częściowo, bo ten samochód to gówno, w sensie ten model i wiele z nich po prostu tak ma, że po prostu pękają i to jest chyba do dzisiaj niewyeliminowany problem. Ja zacząłem od próby naprawienia tego wgniecenia. W ogóle naprawianie wgnieceń to jest taka jedna dla mnie z rzeczy, które w teorii wydaje mi się prosta, dopóki nie zacznę jej robić, bo wtedy się okazuje, że ja w ogóle tej teorii tak naprawdę nie znam, a ta blacha wcale nie chce się prostować, więc mi, osobie niewyposażonej w odpowiedni sprzęt do tego, bez praktycznie żadnej wiedzy, jedyne co pozostało to jakoś nieudolnie przy tym skakać i próbować to wypchnąć na zewnątrz.
Przeróżnymi metodami.
No to niby jeszcze tam bez przesady, no nie? To nie jest apteka. Ale mój plan teraz jest taki, żeby sobie tutaj się dospawać gdzieś z takim kątownikiem stalowym i w to waląc młotem trochę naciągnąć. Ale zanim to zrobię, to proszę. No tak. No. A masę kto podłączy?
Osiągnąłem, myślę, całkiem niezły efekt na początku. W sensie chodzi mi o to, że po moich pracach było troszkę lepiej niż przed, więc na plus, ale wtedy wpadłem na, jak mi się wydawało, jeszcze lepszy pomysł. Pomyślałem sobie, że akurat ten fragment na moich starych drzwiach jest w porządku, więc może go po prostu wytnę i wspawam do tych nowych. No i jak pomyślałem, tak zrobiłem.
No dobra, jest mały fuck up, bo zauważyłem, że no to nie wygląda na prosto, no nie? Tylko idzie do góry tutaj. No i spojrzałem sobie teraz od spodu i się okazało, że gdy to celowałem wszystko, to stara część się wysunęła ze swojego miejsca. Tutaj poszycie zewnętrzne i łączenie zewnętrznego i wewnętrznego poszycia, przez co na całej długości teraz ostrz to kurwa.
Jasne, już ostrzę.
Przez co na całej długości teraz mi to odstaje. No chyba muszę to wyciąć i przesunąć.
Spanikowałem i stwierdziłem, że trzeba to rozciąć i zespawać jeszcze raz. Coś tam podoginać, wiadomo. No i co? I znowu tragedia, bo tym razem poszedłem na pewniaka i zamiast tak powoli spawać jak poprzednio, no to po prostu pojechałem za dużo takim ciągłym spawem. Zresztą zrobię wam tutaj taką animację, co się w ogóle stało. Bo w mojej głowie to miało być tak, że tutaj sobie po prostu kładę dwie blachy obok siebie, spawam sobie na środku, mam górkę, ale to zaszlifuję, no i wszystko jest prawie że równo. Wiadomo, troszeczkę tam szpachli na ten spawik, no nie, żeby było gładko i tyle. No ale jak się nie myśli, no to potem wychodzi tak, że spaw ściąga tę blachę w dół. Próbowałem to jeszcze jakoś tam podgrzać, mokre szmaty na to rzucałem, żeby to schło, wiadomo, podgrzać, schłodzić, żeby ta blacha mogła się obkurczyć, co tam gówno wyszło. <laughs> Ostatecznie stwierdziłem, pierdzielę, że szpachla załatwi robotę i tyle, no nie.
Podsumowując, trzeba było zostawić jak na początku, to jakoś tam wypchnąłem, bo i tak by mniej szpachli poszło, niż ostatecznie zużyłem na to wspawany, na ten spawany dołek. Teraz wyprzedzimy trochę fakty, ale tutaj chciałem wam pokazać, troszkę widać, ile tej szpachli tam faktycznie poszło na te drzwi. Dobra, idziemy szybko zobaczyć, jak te drzwi wyglądają. Kurwa, zamknięte. Zimno, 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 zimno. Kurwa, ojebane całe. To trzeba umyć najpierw. Dwa. No więc jak widać, auto jeszcze uwalone strasznie po naszej ostatniej wycieczce, ale specjalnie dla was umyłem tutaj te drzwi i zobaczcie, zobaczcie, jak to pięknie wyszło. Nic nie widać w ogóle, gdzie to było robione. Nic nie widać, gdzie było robione. No, jak najebane tyle szpachli, to musi być dobrze, no.
A ty nie mówiłeś, że te szpachli to jak najmniej powinno być?